Przedstawię naszą, nasz taki przegląd nagłówków zatytułowany Nagłówki jako pole bitwy o język. Ramowanie zjawiska feminatywów w nagłówkach prasowych właśnie polskich magazynów internetowych. Przedstawię pokrótce, czym właściwie charakteryzuje się to ramowanie, bo brzmi może tak dość enigmatycznie, ale jest to taki po prostu proces selekcji, podkreślania i prezentacji wybranych aspektów rzeczywistości w komunikacji, który organizuje sposób jej postrzegania i interpretowania. Opiera się na schematach poznawczych, czyli właśnie takich ramach, umożliwiających zrozumienie i porządkowanie informacji. Zazwyczaj jest to pojęcie związane mocno z socjologią, nie jest zbyt popularne w językoznawstwie, a w kontekście mediów ramowanie może kształt-, kształtować przekaz, wpływając na odbiorców poprzez język, treści wizualne i struktury narracyjne. Celem naszego przeglądu było takie zbadanie, jak feminatywy są ramowane, właściwie zjawisko feminatywów jest ramowane właśnie w tych nagłówkach. I ta analiza koncentrowała się głównie na identyfikacji najczęstszych ram, ich wpływie na postrzeganie feminatywów oraz emocjach, które mogą one potencjalnie wywoływać wśród odbiorców. Wybrałyśmy właśnie nagłówki, a nie na przykład całe artykuły, ponieważ uważamy, że jako narzędzie perswazji kształtują one opinię publiczną dzięki swojej takiej zwięzłej formie, widoczności w wynikach wyszukiwania czy w mediach społecznościowych. Do analizy wybrałyśmy ponad trzydzieści nagłówków, które na, oddziałują na odbiorców często podświadomie, budując takie pierwsze skojarzenie z tematem. Ze względu na ograniczenia czasowe omówimy tylko wybrane ramy, jakie udało się nam wyróżnić, a właściwie omówię te, które są najczęstsze i występują. Więc jeśli chodzi o pierwszą ramę, to jest to walka, ponieważ w wielu tytułach artykułów wyróżniają się takie słowa jak na przykład spór, obrona czy wróg, ale tutaj ich nie wyróżniłam, a te, które tutaj widzimy, to są już takie nawet bardziej wprost, można powiedzieć, manifesty, jak na przykład żeńskie końcówki to kwestia życia i śmierci. Niektórzy nawet mówią wprost o wojnie o feminatywy, czyli wybuchła kolejna wojna o feminatywy, strony konfliktu, radni PiS i szkoła, która wciska tę ideologię. Co prawda tutaj źródło może być trochę takie kontrowersyjne, ponieważ aż dziennik, jak pewnie wszyscy wiedzą, nie jest do końca takim, nie jest do końca takim czasopismem ani magazynem, jest bardziej tak, pełni taką rolę prześmiewczą, ale jednak zdecydowałyśmy się też zamieścić go tutaj, ponieważ wybrałyśmy takie szerokie spektrum od różnych stron politycznych, poprzez takie mniejsze nawet dzienniki, jak nawet tutaj jest Dziennik Zachodni, takie bardziej lokalne, przez właśnie nawet ten aż dziennik. Kolejny przykład to on język, ona tradycja, czyli wojna polsko-polska w mowie. Nawet gdy ten temat jest, wydawałoby się, taki pogłębiany od strony eksperckiej, to wciąż pozostaje przestrzeń na podkreślenie bojowego nastawienia społeczeństwa do tej kwestii, jak na przykład w ostatnim przykładzie ministra czy ministerka, językoznawca Grażyna Majkowska o tym, jak feminatywy dzielą społeczeństwa.
Kolejną ramą, w jakiej feminatywy są ujmowane, to jest ramowanie ich jako narzędzia postępu, równości i ewolucji społecznej. Tutaj bardziej można zauważyć, że osoby piszące takie nagłówki to będą raczej zwolennicy i zwolenniczki zmian w języku. I wtedy feminatywy oni będą określać właśnie jako to narzędzie postępu i równości. Jak na przykład tutaj. Skandynawska polityka jest kobietą. Kiedy polityczne równouprawnienie dotrze do Polski? Lub przepisy powinny przewidywać prezydentkę miasta. Mimo że niektóre nagłówki mogłyby z pozoru sprawiać wrażenie takich neutralnych czy informacyjnych, zakwalifikowałyśmy je do tych ram, ponieważ bardziej przypominają one taką formę, jeśli się dobrze przyjrzeć, takiej um, obwieszczania dobrej nowiny niż takiego bezstronnego przekazu, jak na przykład tutaj. Urząd Miasta w Tarnowskich Górach wprowadza feminatywy. Pracownice ratusza będą mogły korzystać z żeńskich form w nazwach stanowisk. Pani mecenas może być radczynią. Posługiwanie się feminatywem jest prawnie dopuszczalne. Polityczka, marszałkini, architektka, adwokatka, burmistrzyni, zastępczyni, premiera. Ogłoszono konkurs promujący żeńskie nazwy zawodów. Ostatnią ramą, jaką omówię, to jest rama, która według zazwyczaj przeciwników, ale nie tylko, stwarza różne problemy, nawet takie pozajęzykowe, czy językowe zresztą też. Um, tak, więc będą to takie nagłówki jak zmiany w języku wbrew woli Polaków, oto dlaczego polszczyzna się broni. Mechaniczka, gościni, kierowczyni, widzka, ministra, a może ministerka, jak podchodzić do feminatywów? Doradczynie podatkowe nie wiedzą, jak się podpisywać. Czy mogą używać feminatywów? E, tak, co ciekawe, właśnie spory te przybierają też często um, takie um, formę zarządzania sprawami takimi nie dość, że pozajęzykowymi, to jeszcze taką poważną rzeczywistością, jak na przykład tutaj. Feminatywy mają zdelegalizować rząd Tuska, językoznawcy i prawnicy w sporze o ministrę. Komorowski. Konstytucja nie używa określenia ministra. Tak, także wnioski z naszego um, całego przeglądu były znacznie szersze niż tutaj przedstawione, ponieważ z pozoru mogłoby się nam wydawać, że te feminatywy, to ramowanie feminatywów będzie podzielone raczej tylko na zwolenników, no i przeciwników, a w istocie ten problem jest bardziej złożony i wieloaspektowy, ponieważ proces feminizacji języka jest przedstawiony w różnych ramach. Od takich akcentujących postęp i równość, poprzez pozornie neutralne, informacyjne komunikaty oraz humor, aż po ramy konfliktu i kontrowersji. W badanych nagłówkach jednak, tak jak już wspomniałam, szczególnie były widoczne ramy, w których koncepcja feminatywów funkcjonowała jako źródło społecznych podziałów, ideologicznej walki oraz te, w których eksponowano ich rolę jako narzędzia zmian kulturowych i językowych. Tutaj na tym bardzo prostym wykresie Bardzo dobrze to widać, ponieważ tutaj inne to jest to najjaśniejsze pole. Jeśli chodzi o inspirację do zmian i przyczynek problemów, było to szesnaście procent, a walka o język było to trzynaście procent, więc zdecydowanie um, przeważa. Tak, przeważają te kategorie. Tak, i dziękujemy bardzo.